Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla, odcinek numer dwadzieścia jeden i my sobie pięknie yy, dokończamy sianokosy. Dzisiaj yy, piękne zgrabianie naszym nowym Zetorkiem i starą, yy, starym Teleksem. Dobra, może nie, nie aż tak starym. Przepraszam. Może nie aż tak starym, ale na gospodarstwie już trochę jest ten Telex, dlatego mówię starym, nie? Dobra, mam podczepione już wszystko, dlatego sobie e, pięknie jedziemy. Zapraszam na, na poprzedni odcinek, jak ktoś tam nie widział. Bo sobie fajnie po... porobiliśmy trochę w polu, pogadaliśmy. Więc myślę, że odcineczek się też wam yy, spodoba. Poprzedni, dzisiejszy myślę, że też się spodoba. Dobra, za szybko. Łe, tu jest, kurde, jak to szybko jedzie. Zetor jest właśnie mega szybki. Dobra. No. Yy, na następnym odcineczku już raczej sobie będziemy prasowali. Tak mi się wydaje. Może nawet jeszcze dzisiaj zaczniemy, jeżeli by to bardzo dobrze poszło i szybko byśmy sobie robotę ogarnęli. Ale nie wiem. Nie wiem, kurde, też na którym biegu mam jeździć, żeby to tak w miarę fajnie wyglądało. No czekaj, no na dwójce ile on będzie szedł? Pojedźmy tutaj, się przetnijmy, tak można powiedzieć. Na dwójce piętnaście, dobra. Piętnastkę mogę jechać. Piętnastka będzie git. Piętnastką sobie będziemy jeździli. Yy, się tutaj przecinam tak, żeby to w miarę po prostej też prasować, a nie robić tu żadnych wygibasów z tą prasą, ani nic. Tak w miarę to właśnie chcę prosto właśnie poprasować. Dobra. Okej.
Tutaj sobie pięknie zajeżdżamy. Z tego sobie zrobimy jeden przejazd, z tego kawałeczka tutaj. Tak fajnie będzie ten jeden przejazd wyglądał. Okej. Dobra. No i git. Yy, w drzewo żadne nie przy... nie przywaliłem. Yy, jeszcze ten bardzo się cieszę. Dobra, no i możemy już robić te długie przejazdy tutaj. Yy, nie wiem, co tam pisaliście, czy polubiliście poprzedni film, czy nie. No bo tak jak na poprzednim filmiku mówiłem, nagrywam na zapas. I właśnie nie mam pojęcia, czy się spodobał poprzedni filmik, czy nie. Na pewnie tak. Wy lubicie oglądać od żula do króla. Dlatego myślę, że się wam spodobał. Dobrze. Jeszcze trochę tam sobie będziemy musieli wjechać. I teraz możemy wykręcać. No, dzisiaj co prawda nie mamy... Nie będziemy sobie jakoś dużo w środku jeździli. Bo chcę to tak w miarę fajnie poprasować bez mijak, po... zwijać bez mijaków, żeby było. No, a jak to wyjdzie, to nie wiem. W środku na pewno by było dużo więcej mijaków niż tak jak na zewnątrz bym robił, dlatego sobie na zewnątrz będziemy jeździli z drona. Macie ujęcie w tym momencie z drona, tak jakby. Dobra. Te przejazdy duże tutaj są. Pokosy, kurde, masywne. Zobaczymy też, jak na drugiej łące będzie wyglądało. No. Odcineczek środowy. Zostają jeszcze dwa do nagrania.
No bo nie będę robił żadnego daily ani nic. Nie ma czasu na takie pierdoły. Żeby tu kurde jakieś daily czy coś w tym stylu zrobić. Zrobiłem wam tam ten jeden odcineczek właśnie z dwudziestki piątki i później od razu wydałem od żula do króla, dlatego to było takie jedno daily. Ale nie ma czasu aktualnie. Może w wakacje. W wakacje też nie będzie daily. Będę chciał vlogi ponagrywać o wujo. Nie mam czasu na daily. Tyle wam powiem. Mógłbym teoretycznie to robić, ale no... Nie mam czasu. Nie chcę siedzieć i nagrywać odcinków do drugiej w nocy. Bo powiedziałem, że będę robił daily. Dlatego no... Daily u mnie nie będzie. W weekendy głównie to są daily live'y. Ogólnie często robię live'y. Więc sobie będziecie... Możecie sobie patrzeć tam w weekendy, czy robię live'y, czy nie. Ale pewnie, pewnie będę robił w tym momencie live'a, dlatego będziecie mogli sobie zobaczyć. No bo live, kurde mol, lubię robić. Gramy sobie tam fajnie w tą dwudziestkę piątkę. I w ogóle. Ten bardzo fajnie. No. W sumie teraz tutaj tak, odgrabimy i musimy pojechać od tej strony, to odgrabić od sąsiada łąki. Żeby nie było tutaj, że coś kurde niefajnego robię z łąką sąsiada. Ten sobie to fajnie odgrabimy. No, na dzisiejszym odcineczku raczej sobie jeszcze poprasujemy. No bo jest dziesiąta minuta odcinka. No, a bez przesady nie będzie to tak długo trwało.
Tamta mniejsza łąka. Tam to będzie kilka minutek i to będzie wszystko. Więc tak. Tutaj coś, gdzieś mleko właśnie chyba wywalają. Tutaj tak coś burczy. Nie wiem, czy słyszycie, czy nie, ale mleko tutaj chyba wywalali. Od krów. Albo jakaś gnojówka, czy coś. Nie wiem. Wiem tyle, że coś tam na pewno robili, bo słychać. Dobra, teraz zajeżdżamy. No sobie to pole fajnie tutaj do... Przytrząsłem do końca. Ten z git. Myślę, że też git wyszło. W sumie co to miało nie wyjść? Nawet nie wiem, ale no. Taka w miarę, tak w miarę ta łąka też mi się wydaje, że odda. Jeżeli chodzi o beleczki, no tak obstawiam, że tutaj będzie coś koło pięciu belek. No, coś koło tego. Ten sobie to zobaczymy. Cięcie. Tutaj zajebie miniaturę. Tutaj będzie miniatureczka. Dobra, ja to teraz tak, weź. Idź tu. Jest miniaturka, dobra. Okej, muszę sobie wszystko odnowić. Okej, dobra. Trzy, cztery. Dobra, jestem. Tutaj będzie będzie cięcie. Okej, no zagarnąłem sobie ładnie stamtąd, ale jeszcze sobie tutaj widziałem, że jest trochę tego towaru, ten weź to wywal na górę i jeszcze wyżej, to się tam później może poprasuje. No raczej tak, no bo to taki kawałeczek mały, ale na górze to będę widział. Dobra. No i fajnie. Robimy też z tej strony poprzeczniak.
I zaraz będziemy mieli po zgrabiane. Dobra. Okej. Kurde, fajnie tutaj. Fajnie to wygląda. Ten Zetorek z tą zgrabiareczką, fajny zestawik. Ja jeździłem ogólnie trzydziestką też z tym, ale Zetor bardzo fajnie wygląda i myślę, że Zetorem będziemy sobie zgrabiali. Bardzo fajnie ten zestaw wygląda. Może jest trochę za duży obciążnik, ale tam jest git. Obciążnik pierwszy sort. Bynajmniej nam ciągnika nie będzie do góry podwalało. Więc tak. <clears throat> Dobra, no i zostaje nam tam jeden, jeden przejazd i będzie porobione. Więc trochę jeszcze sobie poprasujemy. Myślę, że przyjadę na tą łąkę najpierw poprasować. I tyle. No, tą łąkę raczej zdążę poprasować, a na następnym odcineczku sobie już przewiniemy i wtedy będziemy prasować na drugiej łące i pole już słomę sobie też zaczniemy prasować, więc taki plan myślę, że będzie git. No, teoretycznie mógłbym jeszcze te trzy, no te dwa odcineczki jeszcze nagrać z farminga, ale mam ochotę nagrać tamtą drugą giereczkę i kurde nie wiem, czy właśnie nie nagram jej. No, może. Raczej nagram sobie ją też. Bynajmniej mam taką nadzieję. Bo giereczka fajna. E, złóż się. W sensie, no, kilka osób, kilka większych youtuberów już tam z miesiąc temu nagrało odcinek, tam pierwszy z tej gierki.
Na przykład Adaś i Tanas nagrywali odcinki. Tutaj właśnie coś tak robi, ale to od tych krów chyba. No a ja sobie też nagram, bo gierka mi się podoba, ja lubię takie giereczki. Dlatego coś innego się zawsze na kanale pojawi, tak? Taka odskocznia od tego farminga. Wcześniej był Fortnite, ale Fortnite schodzi na psy. I nie chce mi się nawet w to grać, ja już mam to odinstalowane dawno. A tam nawet nie wiem, jaki ja już mam login do Epic Gamesa. Naprawdę? Dobra. Zagaśmy sobie go, otwórzmy sobie drzwi, wyjdźmy. I o, tutaj bizonek już ładnie umyty, ogarnięty. Sobie możemy zamknąć. Ładnie umyty, przygotowany na zimę. Już sobie ustawiony. Tutaj jest piękna czterdziestka ustawiona z prasą. Dlatego bierzemy sobie ten zestaw i jedziemy. No. Oj, przepraszam. No, jedziemy sobie na tą dalszą łąkę najpierw, żeby tam y, zobaczyć, przetestować tą prasę. Czy dobrze zwija i jak sobie tamtą łąkę zrobimy, to już sobie na spokojnie będę wiedział, jak tą prasę ustawić i w ogóle to na belki słomy i belki tutaj z tej łąki będą ładnie ustawione. Ogólnie widzę, że czterdziecha jest trochę zajechana silnikowo, coś tam jest na pewno do poprawienia, bo jedzie dwadzieścia sześć na godzinę. To jest jej max. I ona sama nawet z górki jedzie dwadzieścia sześć. No nie, a powinna jechać dwadzieścia osiem, nie przekracza właśnie tej bariery i będę musiał zobaczyć, co z nią jest, no bo teoretycznie miała remont cały silnikowy. No paliwa ma te pół baka, ale wątpię, żeby to było od paliwa. No ale jeżeli to jest od paliwa, to bez sensu. Czekaj, ona jechała normalnie kiedyś? Dobra. Wbijmy trójkę może. dziesięć, siedem. Mamy ładny bieg pod prasowanie. siedem na godzinę. Będzie git.
Bieg idealny, można tak powiedzieć. No bo tutaj ile? pięć? Nie będziemy się aż tak bawić. Zbyt realnie. siedem będzie git. Bo ona zdąży sobie to ładnie ubić i czterdziestka nie dostanie aż tak bardzo po dupie. Dobra, zaraz będzie pierwsza beleczka. Więc fa- oj, jeszcze nie. Więc fajnie. trzy tysiące litrów taka beleczka, czyli powiedzmy te trzy tony, no. Wiem, że ta prasa na pewno długo wywala. O, no właśnie. Pokaż zbicie. Nie no. Tylko w miarę. Kurde mol. Dobra, zamknij i możemy jechać dalej. Nie będziemy prasowali zetorkiem. Czterdziechą sobie porobimy. Będzie taki, to jest w sumie taki pierwszy test czterdziestki. Większy. Bo tak wcześniej to co? Jechała z przyczepami, ale wy nawet tego na odcineczku nie widzieliście. Jak ona sobie z przyczepami jechała, bo poza odcinkiem musiałem te przyczepy zawieźć. A nie, jechała, no dobra, jechaliśmy, ale to tam jedna przyczepa była pusta i druga coś tam na niej było. A nie, druga też była pusta. Ona jechała z całymi, ca-, z całym pustym zestawem, to więc nie było się czym tam ekscytować. Co do tego sprawdzenia jej. Dobra, ale tutaj już sobie ładnie ją sprawdzamy, no bo praca na wałku, no to tak trochę też bardziej dostanie niż ciągnięcie przyczep. Ale fajnie, jak, jak ogarnęło tą belkę, to będzie git, będzie robił. Robiła ta prasa fajnie. Z czterdziestką. No i jeszcze trochę możemy odjechać. Wyjdźmy. Zobaczmy, jak tutaj będzie wyglądała nasza beleczka piękna. E, no ładnie. Ładnie zbita. Będzie git. Fajnie tutaj będzie ta prasa nam robiła. No i posłuży ona na pewno długo. Mm, dobra. Pyk. To jest jeszcze kawałek. Jakiś niedoprasowany.
Ostatni przejazd. No, trzy belki tutaj będą. Trzy belki z tej łąki. Idealnie w sumie cały odcineczek nam zleciał fajnie. No bo dwudziesta druga minutka zaraz, więc bardzo przyjemnie. Tak. Ogólnie. A, nie dobiję chyba nawet tej trzeciej belki, nie? Dobiję czy nie? Oho. Czy uda się tu jeszcze coś znaleźć? Tak, żeby móc zdobić? Kurczę. No nie. Tutaj mamy tylko tą kupeczkę, którą ona sobie wciągła. Nie udało się nic zdobić, ten trudno. I tak sobie fajnie poprasowaliśmy. Dwie, no trzy belki można powiedzieć, wyszły z tego pola. Więc co, zapraszam na następny odcineczek, w którym będziemy jeszcze więcej prasować. No a na tym odcineczku się żegnam, więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!